Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer...
Milion.
O, proszę, piękny milionowy odcinek. I słuchajcie, dzisiaj co prawda jest czwartek i mieliśmy zrobić jakieś wielkie zakupy, ale wyszło tak, że zrobiliśmy je kiedy indziej.
Wczoraj.
Wczoraj, czyli nie dzisiaj. Ale skoro jesteśmy tutaj jubileuszowy, milionowy odcinek podcastu, to musimy porozmawiać o tym, co się działo wokół nagrywania ostatnich naszych wideo dotyczących 100. odcinka prasówki. Już nie wiedziałem, dokąd zmierzam. Jak wiecie, poza odcinkiem prasówki regularnym 100 ukazały się dwa wideo, gdzie podsumowywaliśmy te 100 odcinków i tak dalej.
I reagowaliśmy.
Tak, i reagowaliśmy w drugim. Nagraliśmy to longiem, czyli dwa odcinki naraz wysłaliśmy Ani montażystce. Ania montażystko, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Wysłaliśmy, ale zanim to się wysłało, to się działo tyle rzeczy. Przede wszystkim nagraliśmy pierwszy odcinek i ja patrzę i mi się... Biorę ten telefon po nagrywaniu pierwszego odcinka i on jest po prostu cały rozgrzany, ale tak jakbyście zostawili na słońcu na 40 minut. I po prostu... I zacina się oczywiście. Patrzę, o co chodzi i coś mi się tknęło, żebym spojrzał w to wideo. No więc patrzę w to wideo i nagrało się w zwolnionym tempie. Czyli wiecie jak? Zaczynamy cześć, cześć i następne słowo i takie nagranie jest przez godzinę, bo to było jakoś tak godzinne nagranie tej pierwszej części. Oczywiście jestem w panice, bo jakby, no wiecie o co chodzi, że robienie drugiej raz tego samego ani nie jest przyjemne, ani...
Nie, to już nie dałoby takiej możliwości, bo musieliśmy reagować, oglądając pierwszy raz nasze pierwsze wideo.
No właśnie, czyli to by się po prostu nie dało rady, żeby pozostać autentycznym w tym wszystkim.
Znaczy ja myślę, że wyglądaliśmy za dobrze po prostu.
Ale wiesz, o co chodzi, bo my jesteśmy po prostu przeklęci.
I po prostu telefon tego nie wytrzymał i się zagotował.
Myślisz, że aż tak?
Tak.
Słuchajcie, to wideo ważyło na moim telefonie 30 gigabajtów. Wiesz, ile to jest dyskietek?
No nie wiem, no po prostu taki iPhone z iPhone, tak to jest właśnie, wszystko się psuje, a to też nie jest jakieś, nie wiem, nie, ile ma lat, nie ma jakichś super lat. I po prostu z tym zoomem jest cały czas problem, ten kto nas ogląda, to po prostu wie, o co chodzi. I to nie jest tak, że my nie potrafimy obsługiwać się telefonem, Tylko próbowaliśmy już wielu opcji i Ania tak samo, która zna się lepiej. I muszę to po prostu rozwieść w końcu, żeby to wyjaśnić, że cały czas, nie wiem, przynajmniej przez ostatni rok, a myślę, że więcej nawet, nagrywamy tymi samymi swoimi dwoma telefonami, które są takie same modele i nie było problemów i zaczęły się problemy w ostatnich miesiącach.
No.
Nie wiem, 2 czy 3, gdy prawdopodobnie, jakby, bo to jedyne ma sens, jakieś aktualizacje się zrobiły w tym telefonie, no bo co jakiś czas są aktualizacje i one po prostu, nie wiem, spieprzyły aparat.
To prawda. I nie ostrzą nam na dwóch osobach równocześnie.
Tak, ostrzą tylko na jedną osobę, a że jest, że zazwyczaj nagrywamy Patryka telefonem wideo, a moim dźwięk, to on siada ostatni, no bo musi nacisnąć, więc w tym czasie łapie na mnie ostrość, jak on usiądzie, to już na niego nie. Więc no, masakra.
Tak, więc jak ktoś jest rozmazany, to nie dlatego, że nie wziął leków.
Tak, a to nie jest też dlatego, że my coś nie potrafimy, tylko no widzimy, że to jest, ale no cóż.
Słuchajcie, 30 gigabajtów.
Jest jak jest.
Zacząłem ściągać to na komputer, żeby to jakby, wiecie, przesłać, ani później z komputera wgrać na dysk. Na chmurę w sensie. No i wysłałem to. Wiecie, ile się ściągało? 1,5 godziny. Jeden plik. 1,5 godziny.
O Boże, już przypomniałem sobie. Okej.
Przypomniałeś sobie?
Przypomniałem sobie, do czego to zmierza, do jednego z najgorszych dni w moim życiu.
Naprawdę. 1,5 godziny.
I nic nie można było w tym czasie zrobić,
Bo wiesz, wiecie, nie można nagrywać tym telefonem, bo to się ściąga.
a musieliśmy nagrać wtedy jeszcze coś innego, więc nie mogliśmy tego nagrać, ponieważ telefon był zajęty, ponieważ, nie wiem, wysyłało się, a gdyby zaczęło się jeszcze nim nagrywać, gdy się wysyłało, to pewnie by wybuchł, więc po prostu to było takie siedzenie 2 godziny i patrzenie, jak procent idzie za procentem.
Tak. A Ania tam czeka, bo musi to zmontować.
Tak, i też ma jakieś swoje życie, zakładam.
No wiadomo. Więc po prostu nerwówka straszna.
Nie i...
Telefon po prostu rozgrzany, ledwo się dało go trzymać.
Mysza! Możesz nie rozwalać domu?
Mysza coś zrobiła właśnie w tym momencie w kuchni. Był jakiś dźwięk. Adam teraz poszedł sprawdzić, co się tam dzieje. No i coś tam dzieje.
Nektarynka jest na ziemi i zapalnik do kuchenki.
Nektarynka na ziemi i zapalnik od kuchenki, czyli chodziła po lodówce, bo tam leżą te rzeczy.
Przestań.
Ona ma takie fazy po prostu, że wszystko musi zrzucić, a ona jest też taka, że musi zawsze najwyżej wejść. Więc to jest ten moment właśnie. No dobra, po półtorej godzinie udało się ściągnąć plik na Mac. Pozostała opcja, że cały czas było w zwolnionym tempie na Macu tak samo. Otwierałem plik, przypomnę, i było dzień dobry.
Moment, czy ona teraz...
Tak, ona przyszła i wgryzła się rybusiowi w szyję. A później poszła sobie, jak już go zagryzła.
A teraz sobie poszła, bo... Tak, no to jest typowa ty. Uwaga, udało się zniwelować tę opcję. Była to najbanalniejsza opcja na Macu, bo trzeba było po prostu jeden guzik, dwa guziki tak naprawdę nacisnąć. Ale plik cały czas ważył 30 gigabajtów, więc jak zacząłem go wgrywać Ani na chmurę, to wyskoczyło mi, że będzie to się przesyłało 2 dni.
No cóż.
2 dni.
A jeszcze w tym wszystkim to oczywiście mamy... A to korzystałeś z internetu wtedy?
To później.
A to później jeszcze do tego, okej.
2 dni. No więc co musiałem zrobić? Musiałem odpalić swój program do montażu, wgrać ten 30 giga już ogarnięte bez slow motion i zmniejszyć ten plik i udało się zmniejszyć do 8 gigabajtów, czyli sporo mniejsze. No ale 40 minut kolejne, czyli już mamy z nagrywaniem łącznie jakieś 4 godziny to trwa, plus przygotowania to 5 godzin już trwa. Wiecie, całej pracy przy jednym wideo, które tak naprawdę trwa 30 minut chyba, końcowo na YouTubie. Udało się. Po 40 minutach zmniejszyło się to do 8 giga, więc wgrywam Ania tam, jak tam, jak tam, wiecie, no bo jakby, kurde, to dziewczyna ma własne życie, tak?
No, ona pewnie myślała, że ściemniamy jej.
Że ściemniamy i...
Że jeszcze nie zaczęliśmy nagrywać, się przygotowujemy.
Tak, tak, pewnie.
I tak, o, coś przerywa.
No bo to jest tak głupie, że to brzmi po prostu jak głupia wymówka, no, jakby się nie miało wydarzyć.
No.
Więc wgrywam to Ani na chmurę. To się zaczyna, tam pokazuje, że jakieś, wiecie, 30 minut będzie wgrane. No dobra, to czekam te 30 minut. I w tym momencie padł internet w całym domu. I po prostu nie ma internetu.
W sensie, no to nie jest jakaś niespodzianka, bo to się dzieje tak kilka razy dziennie, bo mamy UPC.
Nie jest to... Tak. Naprawdę. Tak, UPC jest takie super. Mamy jakiś tam, wiecie, super pakiet wykupiony, no bo jakby pracujemy w internecie.
Ten super pakiet jest taki, że mamy dwa pokoje i jak wyjdziemy na balkon, to już nie ma Wi-Fi.
Tak, a wiecie, my nie mieszkamy na 400 metrach kwadratowych, jak coś.
No.
Nie wiem, czy wiecie, ale pewnie wiecie.
Ale jakaś kawiarnia, którą mamy za podwórkiem, dosięga tutaj.
<laughs> Naprawdę. I dosięga ich Wi-Fi, bo widzimy na liście.
Więc ja nie wiem, o co chodzi.
To jest po prostu amazing, no ale jest jak jest. Więc padło. Więc padło całe wgrywanie na chmurę i był error. Więc restartuję cały internet. Nie ma internetu, nie ma internetu. Po 5 minutach włączam z powrotem modem. To się wszystko tam miele kolejnych 10 minut, zanim się wszędzie połączy, Wi-Fi, Srifi i tak dalej. Ponownie wgrywam Ani na chmurę.
I wiecie, ile pokazało wtedy? 2 godziny. 2 godziny uploadowania już zmniejszonego bez slow motion pliku na chmurę. I po 2 godzinach, czyli łącznie już to trwało jakieś 6 godzin, już pół dnia spędziliśmy na tym jednym wideo, udało się. A w międzyczasie jeszcze, w tym wszystkim szale, gdy my siedzieliśmy i po prostu liczyliśmy procenty, Rybuś, nie wiem, czy pamiętasz, że wpadł w szał.
Nie wiem.
I mamy taką maskotkę różowego węża, takiego długiego.
A, tak, rzeczywiście.
Wpadł w jakiś niesamowity szał i mamy takiego różowego węża długiego, który jest po prostu pluszowym wężem. I Rybuś postanowił go rozgryźć.
Ale jest taki duży, no ma z 2 metry, może półtora.
Tak, długości.
Może z półtora, a może metr.
Tak. No to ile w końcu? Musisz się zdecydować.
Myślę, że z półtora może mieć.
Stawiamy na 1,5 metra, tak?
Ale taki w sensie jest porządniejszy.
Tak. Z takiego sztruksu jakby na zewnątrz.
Tak, i Rybuś się w nim zakochał i zachowywał się tak, jakby w nim była jakaś kocimiętka, chociaż raczej nie powinno w niej być, więc i był bardzo zakochany taki.
Nie, raczej nie. Tak, i po prostu drapał to, ocierał się o to, w końcu zaczął się wgryzać. I my w tym całym szale siedzimy, internet, po prostu wszystko się nam dzieje dookoła, a on gryzie tego węża i rozgryza go i całego obślinił oczywiście.
Tak.
I on się bawił zajebiście.
No tak, właśnie tak trzeba robić widocznie. No tak w temacie świętowania, to, nie, to wczoraj byliśmy na zakupach.
Czyli w środę.
Tak, z tego względu, że wczoraj jechaliśmy do moich rodziców, byliśmy proszeni, więc chcieliśmy kupić kwiaty mojej mamie.
Tak.
No a kwiaty to pod halą się kupuje Mirowską.
No wiadomo.
No i tam też się kupuje owoce i wszystko, więc stwierdziliśmy, no dobra, no to już nie będziemy chodzić codziennie, bo to nie ma człowiek czasu, więc po prostu trzeba jakby przemienić czwartek na środę.
No.
Tak było. No więc wczoraj pozałatwialiśmy te sprawy, a pojechaliśmy z tymi kwiatami i byliśmy proszeni, bo to były takie trochę niby odwiedziny, takie po prostu, ale trochę takie urodzinowe, bo moja mama ma urodziny okrągłe na początku grudnia, no ale planujemy, że nas tu nie będzie w tym kraju, więc tak uznaliśmy, że w sumie to teraz jest wszystko takie, że nie wiadomo, tak, bo z dnia na dzień może się zmienić, więc wypadałoby się spotkać, no a że zaprosiła, no to wszystko akurat fajnie.
Wtedy, tak. Tak.
No i w ogóle cały dzień była spoko pogoda. Było tak fajnie i zapakowane, tam jakiś był prezent w papier i te kwiaty, i jakieś drobiazgi i oczywiście deszcz zaczął padać.
W momencie, kiedy wyszliśmy...
Chwilę przed, tak nawet nie można było się przygotować na to, a ja nie wiem, czy to tak funkcjonuje we wszystkich miastach, ale jak w Warszawie spadnie deszcz, to całe miasto stoi.
Tak. Tak. Jakby od razu się... Pierwsza kropla spadnie na ulicę i od razu jest korek na 2 godziny stania.
Tak, więc transport, dostać się to jest tragedia, znowu jakieś metro czy coś tam, no to...
No było kawałek do przejścia.
Znaczy ogólnie chodzenie jest trudne, jeżeli ma się kilka tobołów I chce się, żeby one nie zmokły, ale jednocześnie nie ma się jak trzymać nawet parasola.
Tak. No właśnie.
No ale dobra, nieważne, udało nam się dotrzeć. No i co? No i było spoko.
O Jezu, wiecie, ile zjadłem? Zjadłem tak. 3 kotleciki rybne, ziemniaczki chyba 2 porcje.
Nie pamiętasz już nawet, ile zjadłeś. No nieważne, ale morał jest taki tego, że moja mama jest osobą, która po prostu zacheta się w kuchni, ale musi zrobić, nie zrobi dwóch posiłków, tylko zrobi 10.
Pamiętam, przecież mówię. Tak.
Nikt tego nie zje. Ale jakby ona chyba nie spodziewa się, że ktoś to zje, bo ona jest przygotowana na to, że to po prostu rozda. I także po prostu ona zrobi taki posiłek, że wszyscy będą mogli przez kolejne dni jeść.
Tak, że już w ogóle nie trzeba nic robić.
Już nie muszą nic robić.
Mhm.
I to jest oczywiście super urocze, no ale z drugiej strony to też jest, wiadomo, no trudne, nie? I czasochłonne i ja nie wiem, to ja myślę, i później to wszystko, nie wiem, no i wcześniej i później ogarnąć i jakieś masakra, no.
Jezu, strasznie to musi być czas zachłonny.
Ja nie wiem.
No ja podziwiam, bo tam były, wiecie, nie dość, że były dania, w sensie była zupa, były drugie dania, to jeszcze tak, 2 ciasta były właściwie.
Był krakersik.
Krakersik był i był serniczek na zimno, a ja zjadłem już serniczek.
Zaraz go zjem. Bo też jest oczywiście. Cały?
Nie było go dużo.
Czyli nic nie zostało dla mnie.
Ale ty nienawidzisz sernika, przecież wszyscy na świecie o tym wiedzą.
Nie, wcale nie. Nie, wcale nie. Jak myślałem akurat, żeby spróbować, ale cóż.
Na bank, na bank tak było.
Niestety nie mam okazji.
Adam przez 37 tysięcy lat swojego życia mówi, że nienawidzi serniczka, więc jak jest serniczek, który zjadłem, to w tym momencie musi go zjeść.
Myślę, że wypadałoby tak z grzeczności, żebyś po prostu go zwrócił.
Ale tobie zwrócił do buzi od razu, chcesz?
Tak. Jak ptaszek.
<laughs> A ptaszki żygają sobie do buzi?
Nie wiem.
No to dlaczego tak mówisz?
Nie jestem ptaszkiem. No dobra, ale jakby, wiecie, siedzenie, jedzenie, wszystko fajnie, ale nie może być tak, że są tylko przyjemności.
No to dlaczego je oczerniasz?
Też musi być praca. Coś za coś.
No i co? Jaka praca?
No ty miałeś pracę. Ponieważ Patryk jest osobą, wszystkie mamy na świecie, jakoś po prostu wiedzą to, nie wiem skąd, że Patryk umie wszystko zrobić w telefonie.
O Boże, zapomniałem już o tym. Tak, naprawdę, wasze też.
I jeżeli po prostu jakaś mama ma nowy telefon, to ona od razu po prostu
Technologia. Dzwoni do mnie wtedy każda mama i wtedy ja przyjeżdżam.
I to nawet nie jest kwestia wieku. Po prostu one już mają tak, że nie, po prostu nie.
Tak.
One nawet nie próbują. Jakby instrukcja, albo przeczytać, albo włączyć telefon i przeczytać, co tam wyskoczy na ekranie.
I don't care.
Nie, po prostu nie.
Nie. Po prostu dają mi telefon.
Po prostu zadzwonię do Patryka.
Tak, ja przyjeżdżam, dają mi telefon i po prostu wszystko robię.
No i to było, tak naprawdę zajęło większość tej naszej wyprawy do twoich rodziców.
No tak z przerwami, no bo to wiesz, na jedzenie, więc to ciężko by było to rozłożyć tak naprawdę.
Z przerwami na jedzenie.
Ale no, było tam do zrobienia.
No było wszystko. Trzeba było ściągnąć aplikację, przenieść zdjęcia, poustawiać wszystko, wyłączyć jakieś powiadomienia, widgety wszystkie. Wiesz, tam było mnóstwo roboty. Trzeba było ten sam dzwonek ogarnąć.
No, tak w temacie dzwonka to mama nie jest zadowolona.
Tapetę. Dlaczego? Przecież ma tę samą piosenkę.
Nie, dzwoniła dzisiaj, powiedziała, że jednak to nie jest to.
Ale jak to nie jest to? Jak to jest ta sama piosenka?
Bo słuchajcie, dobra, muszę wam zdradzić. <laughs> Pewien sekret. Moja mama...
<laughs>
<laughs>
Nie mogę z tym. Nie mogę z tym!
Moja mama po prostu ma na dzwonek od lat już Aviciiego.
Naprawdę.
Avicii forever. Jakby Avicii śpi słodko aniołku, ale na zawsze pozostaniesz w telefonie mojej mamy.
Ale to było jeszcze grubo przed śmiercią Aviciiego, prawda?
Tak, tak, wake me up.
No. Tak.
I okazało się, i moja mama po prostu nie akceptuje żadnego innego dzwonka.
Naprawdę.
I okazało się, że ustawiłeś jej Aviciiego, ale to był jakiś instrumental.
No, wiem.
Nie było wokalu, a moja mama potrzebuje wokal. Okazuje się, że nie wiem dlaczego, ale widocznie miała na telefonie dwie wersje. Jedną bez wokalu, drugą z wokalem.
O nie, i ściągnąłem.
I ustawiłeś bez wokalu. I rzeczywiście ja sobie przypomniałem, że jak poleciało, puściłeś, czy tam ktoś zadzwonił, to była tylko ta melodyjka z refrenu, ale nie było tego wokalu. No i
No i co teraz?
no nie wiem właściwie, co teraz, szczerze mówiąc.
Musimy ponowić tę wizytę?
Myślę, że musimy jechać chyba teraz.
Teraz?
Chyba teraz musimy jechać, nie wiem. No ogólnie próbowałem tak moją mamę skołczować <laughs> i tak powiedzieć jej, wiesz, a może spróbujesz zmienić, może przeczytasz po prostu, gdzie po prostu popatrzysz sobie tam na tym ekranie i znajdziesz słowo ustawienia i jakoś po prostu spróbujesz.
No i co?
No wiesz, no nie wiem, szczerze mówiąc.
Nie była zachwycona tą wizją.
Nie była zachwycona tym pomysłem, stwierdziła, że zobaczy w ogóle. Wiesz.
Bo to jest proste, bo musi przesłać bluetoothem ze starego telefonu na nowy.
Nie, nie musi. To też na pewno musiałeś przesłać, bo przesłałeś wszystko z jednego na drugi.
No właśnie, a muzyka jakoś się nie przesłała, musiałem to robić ręcznie.
Żartujesz.
Nie, nie żartuję. Naprawdę.
Naprawdę?
Tak.
Czyli ona nie ma tego Aviciiego z wokalem na telefonie?
Ma na starym telefonie.
No to dramat po prostu, no.
No ale to ja się teraz dowiaduję przecież o takich rzeczach, no to co?
Człowieku. To ty przesłałeś z dźwięków tylko tego jednego Aviciiego instrumenta?
Bo tam nic nie było innego, był tylko Avicii. W sensie...
I tylko jeden plik?
Być może były dwa pliki Aviciiego.
I miałeś 50% szansy i wybrałeś ten zły.
<laughs> Ale widzicie, o co chodzi? To jest właśnie to.
Jezu.
Człowiek spędza 2 godziny ustawiając komuś za darmo, no może nie, za jedzenie, <laughs> ale ustawiając komuś, robiąc cały czas, jeden błąd zrobi na milion operacji, które wykonał przez te 2 godziny. Jeden błąd zrobi i jest niezadowolenie. Hmm? Wiecie, jaki jest na to przepis? Nic nie robić, nikomu nie pomagać, nie wychylać się i po prostu leżeć i się nie ruszać. I wtedy nikt nie będzie miał pretensji.
No, przykro mi bardzo, ale będziesz musiał jakoś zorganizować po prostu, bo moja mama sobie nie poradzi z jednego telefonu na drugi.
Możemy zrobić tę webinary. Spotkać się na Zoomie i mogę zrobić twojej mamie prezentację.
Na czym?
Na Zoomie?
Jakby, człowieku, o czym ty mówisz w ogóle?
Nie damy rady?
Chyba musiałbyś spotkać się na
W telewizji.
<laughs> telegazecie.
Musiałbym iść do telegazecie. Musiałbym... Co się tam dzieje?
No coś znowu mysza niszczy, no. Po prostu przespała się kilka godzin i stwierdziła, a rozjebie ten dom.
Mysza jest właśnie na szafie nad nami. Siedzi na głośniku.
Tak, jest na już po prostu ostatni, last standing bodzio.
<laughs> Naprawdę, bo jest cały czas nabita szafa Bodzia i tam jest głośnik i ona tam uwielbia, bo ona uwielbia jak najwyżej. To jest takie dziwne.
Przerażające to jest po prostu.
I wiecie, a chyba nie mówiliśmy. Ona na przykład wchodzi na szynę od firanek.
Tak.
Wiecie, tam na górę, ten pręt, na którym są firanki.
Jak będziecie...
I ona tam lawiruje sobie na przykład, wiecie, tak ledwo stoi, tak, bo jest wąsko.
Nie wiadomo po co tam wejdzie, bo już nawet nie da rady wyżej, już ma tylko sufit, jest, ja po nim nie będzie chodzić raczej.
Tak.
Ale po prostu wejdzie tam, no i będzie patrzeć na ciebie, człowieku, z góry.
I po prostu postoi sobie chwilę.
Po prostu kim ty jesteś dla mnie.
Tak. Postoi chwilę na górze i później sobie po prostu skoczy na dół.
No, tak.
I jeszcze była jedna.
A jak będziecie nas obserwować na Instagramie, chciałem powiedzieć, to możecie wtedy zobaczyć takie fajne juicy kąski.
A, to prawda.
W sensie nasze prywatne konta.
I ona jeszcze na przykład lata po łazience.
O Boże, masakra to jest. No ostatnio jej się nie udało, był dramat.
My mamy lufcik w łazience.
Pomiędzy łazienką a kuchnią. A pomiędzy...
Tak, lufcik.
I mamy jedną szafkę taką większą nad kiblem, tak pod sufitem, no bo łazienka jest mała.
W łazience, tak.
I pomiędzy tą szafką a lufcikiem są, wiecie, takie polskie sznurki do prania nad wanną.
A lufcikiem sznurki, polskie sznurki do prania.
Jakby polski dom. Bo to jest klasyczny polski dom, kosz pod zlewem, wiecie o co chodzi.
Tak. Oczywiście. Z lewem.
No i ona ostatnimi czasy wpadła, bo tam pomiędzy tą szafką a sufitem jeszcze jest takie miejsce, że ona jeszcze może tam się wcisnąć, nie?
Tak.
I ona właśnie zaczęła wskakiwać ostatnimi czasy na tę szafkę, a może tam się dostać tylko z tego lufcika, ale musi przelecieć nad tymi sznurkami.
<laughs> Naprawdę.
Jak wiecie, to już jest taka akrobacja, jak wiecie, jakieś, kiedyś były jakieś zwierzęta jakieś skaczące przez pochodnie, nie?
Cyrk.
Wiecie, o co chodzi, te koła.
Tak, to jest właśnie to.
To jest to właśnie.
Ale żeby była jasność, my jej nie tresujemy, ona to sama robi.
Nie, my wręcz tego nie chcemy, bo właśnie kończą się takie rzeczy, jak ostatnio zahaczyła nogą o ten sznurek, i całe szczęście nic się nie stało, bo ona doleciała do tej szafki, ale jakby trochę niżej, więc odbiła się od niej i trafiła na ziemię.
<laughs> Tak. No. No. Okej, czyli to był taki parkour właściwie.
I tak. Ta parkour to był, to może taki był zamiar, nie wiem, no, ale ogólnie nic jej się nie stało.
<laughs>
Trafiła na cztery łapy, tak jak to mówią. No to mieszkanie też nie jest jakieś gigantyczne, nie mamy 10 metrów wysokości.
Tak.
Więc, no ale to nic nie znaczy, bo ona z powrotem już zaczęła skakać na tę szafkę.
No, ona się ćwiczy po prostu.
Ona po prostu ćwiczy, ona ćwiczy do tego Ninja Warrior.
<laughs> Pewnie tak. Boże, ona by to przeszła. Ona by to przeszła w 2 sekundy.
Totalnie by przeszło. Totalnie, w ogóle, <laughs> dobra, jeszcze na zakończenie muszę powiedzieć, jak już tak jest przy myszy.
<laughs>
Dobra, zaczynamy po prostu opisywać to mieszkanie, jak to wygląda i ludzie zaczną sobie, wiesz, tworzyć, nie?
Tak.
Wizualizację. Dobra, no to w pokoju małym mamy, jak przystało na porządny polski dom, mamy, ja to mówię pawlacza. Ja nie wiem, czy tak się nazywa.
No pawlacze chyba.
To są pawlacze, czyli takie szafy
Takie wbudowane w ścianę jakby.
tylko takie, wiecie, nie jakieś fancy rozsuwane, tylko po prostu takie dziura z drzwiami, nie?
Dziura z drzwiaczkami, tak.
<laughs> I na dole zawsze jakby dolna część jest taka wyższa, jakby na ubrania powiedzmy, a ta górna część jest taka mniejsza, jakby na jakieś, nie wiem, pierdoły.
<laughs> Pierdoły.
Ale ona już jest taka wysoko, już jest taka, że jak ja stanę na palcach, to i tak nic stamtąd nie ściągnę, nie?
Ja muszę na drabinie.
I ona się nauczyła tam chodzić. Ona, ja nie wiem, jak to jest do końca, bo ona po prostu <laughs> tam się wdrapuje, jak Spider-Man.
Słuchajcie, ale to nie są żarty. Ona chodzi po ścianach jak Spider-Man.
Ona po prostu nie jest w stanie wyskoczyć z ziemi aż tam tak wysoko, ale ona sięga do pewnego momentu tego pawlacza niższego i po prostu się wdrapuje i wciąga się tymi swoimi drobnymi łapkami na górę jak jakiś Rocky.
Tak, i to robi. I jej się to udaje po prostu. I ona tam siedzi. I wychyla się co jakiś czas, żeby patrzeć na wszystkich z góry.
Tak. Więc no, jeżeli ona może, to chyba wszyscy mogą wszystko, albo i nie.
Albo tak, albo nie. Taka jest konkluzja.
No, w sensie nie próbujcie tego, ale mówię wam, jak jest.
Tak jest.
Po prostu mysza nas wszystkich no, doprowadziła do jakiegoś wstydu, nie?
Wstydu, obłędu, no wszystko.
No dobra.
Kończymy. Dziękujemy wam za ten odcinek podcastu i życzymy wam udanych łowów.
I świąt.
Pa!
Pa!